19 września, Ewangelia Łukasza, siódmy rozdział, wiersze od 36 do 50. Odpuszczone są jej liczne grzechy, ponieważ bardzo umiłowała. Te słowa Jezusa pokazują, że miłość naprawdę zakrywa wiele grzechów. Ponieważ miłość ma w sobie ten komponent wieczności, a grzech ma po prostu taki wymiar teraźniejszości i i de facto się kres grzechu objawia w momencie, gdy się pojawia po prostu miłość. Gdy się pojawia Jezus Chrystus, gdy się pojawia życie właśnie naznaczone wiecznością, tam kończy się grzech. I tak sobie myślę często w kontekście chociażby spowiedzi świętej. Gdy, gdy ktoś do mnie przychodzi do spowiedzi świętej, to przede wszystkim myślę o tym, żeby nie koncentrował się na tym, co zrobił. Jakich upadków w swoim życiu doświadczył, kogo zranił, bo to już jest można być pase, to już jest przeszłość w momencie, gdy spotyka się z taką miłością, która mu przywraca zdrowie i na którą on chce w swoim życiu odpowiedzieć dokładnie tym samym. Nasze historie mogą być bardzo różne, czasami bardzo chaotyczne, z różnymi grzechami, z różnymi upadkami. Ale nie o to chodzi. Miłość zakrywa wiele grzechów, i gdzie miłość będzie królować, tam będą opowiadać o niej tak jak w tej sytuacji, gdziekolwiek ta Ewangelia jest głoszona, aż po dzień dzisiejszy, aż do skończenia świata, że ona więcej koncentrowała się na miłości niż na swoim grzechu. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zapraszam Was do polubienia tego filmiku, do subskrybowania kanału naszego, do udostępnienia tego materiału swoim bliskim. Do usłyszenia.